Milenka, hej. Dawno się nie widzieliśmy.
Cześć, Patryk. Zdziwiłam się, gdy zadzwoniłeś, przyznaję.
No, no, no. Postarałaś się.
Ty kiedyś pomogłeś mnie. Pora się odwdzięczyć.
Bardzo się cieszę.
A, uwiniemy się tak w godzinę, bo trochę się spieszę.
Powinno pójść szybko.
Dobra, to o co chodzi?
Będziesz udawała moją dziewczynę.
Okej. Przed?
Przed moją byłą.
A, <laughs> czyli pewnie chcesz wzbudzić w niej zazdrość i ją odzyskać.
Mm, to trochę bardziej skomplikowane, ale tak. Generalnie musimy zrobić wszystko, żeby skręcało ją z zazdrości.
No, To da się zrobić. To co? Idziemy?
Idziemy.
Psst, chodź, pomożesz mi?
Masz jakiś problem z rezerwacją?
No, nie pamiętam, jak się to w ogóle obsługuje.
Chodzi ci o system rezerwacji.
No tak.
Beatko, robiłaś to już tysiąc razy.
Naprawdę?
Tak, tutaj zatwierdzasz.
Naprawdę? Ja tutaj pracuję, tak to był mój pomysł?
Nie rozumiem pytania.
No przecież ja się w ogóle do tego nie nadaję.
Dobra, jak coś klienci mnie wołają, zaraz do ciebie wrócę.
Dobrze, dobrze.
Cześć, Betty. To my sobie gdzieś usiądziemy, nie?
Niezłą miała minę.
Prawda? Słowa nie mogła wykrztusić.
Patrzy się na nas?
Cały czas. A nie obrazisz się, jak zrobię to?
Jeśli mam udawać twoją dziewczynę, to chyba musimy być wiarygodni, prawda?
No.
Dobrze, że mój były tego nie widzi. <laughs>
Powiem ci, że robimy niezłe show.
Wszystko w porządku? Znasz ich?
Przepraszam.
Może ja przyjmę zamówienie. Beatka.
Jak możesz być taki podły?
Słucham?
To wy się znacie?
Stara historia. Betty, ty się zdenerwowałaś?
Stara historia? To ja ci opowiem tę starą historię. Kiedyś myślałam, że będę szczęśliwa z Patrykiem do końca moich dni, ale któregoś dnia zniknął po prostu kompletnie bez słowa.
Betty, posłuchaj.
Co posłuchaj, jak ci nie wstyd, przychodzisz tutaj i udajesz, że się nic nie stało?
Ale przecież masz narzeczonego. Co w tym dziwnego, że też próbuje ułożyć sobie życie?
Przestań mi mydlić oczy. I wiesz co, powiem ci coś, żebyś wiedziała. Może jest przystojny, tak, może jest uroczy i dobrze wie, jak rozbawić dziewczynę. Ale to jest po prostu zwykły dupek, który złamie ci serce! Przepraszam!
Wow. No to chyba się udało.
Nawet lepiej niż myślałem.